Siema widzowie. Dzisiaj jest kolejny odcinek z Youtubers Life, więc kontynuujemy tam poprzednią rozgrywkę. Jesteśmy w domu i mamy co do zrobienia. Gdzie to jest telefon? Komórka. Kalendarz. O, jestem już prawie gotowy. A, a trzydziestego pierwszego dzisiaj jest który? szesnasty, więc pół miesiąca minęło. No to sobie nagramy filmik, bo opublikowano. To cyk, wybierz grę. Ta jest lepsza. Pierwsze wrażenie zrobione, rozgrywka. Nagrywamy. Tu cyk, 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 cyk. Dobra, dalej. Wczytywanie gry. No, pozdrowienia formalne. Czas przed rozpoczęciem gry to dam to. O, dobre. Znajdujesz ukryty przedmiot. To. O, idealne nagranie się udało. Co bym potrzebował najbardziej? A mogę dać wszystko, to git. Nowy rekord czterdzieści osiem, nowy poziom trzy. Dobra, chłop by poszedł do pracy. Po co? cztery godziny. Dobra, na cztery godziny. Potem pójdzie spać, nie pouczy się. Zje. Okej. Potem wybierz nowy odcinek, zrobimy, nagramy kolejny z tego. No. Dobra, pójdź coś zjeść i nagramy. Już powinien być. Mhm. Same pozytywne komentarze. Dobra, nagrywamy kolejny. Tutaj takie. Drugi odcineczek. Samouczek. Formalne przywitanie. Podsumowanie gry. trzy. Zabijesz dwadzieścia wrogów, zanim giniesz. Zabawna krytyka. Dobra, tu gorzej będzie z montażem. Tak, ale okej. Podam wszystko, renderujemy.
jeden dolar, tysiąc wyświetleń. O, fajnie. Tu bym zdobył no, z dwa dolary. Na tym dostanę. No nie, co kliknąłem. Moderuj komentarze. Potem dziewiętnaście, to przyspieszmy. Po pracy jest coś ciekawego. O, jest. No, ziomek coś ode mnie chce, porozmawiaj. Hejka Centi, chcę, chcę zrobić film, jak gram grę, ale nie umiem nagrać ani montować takich filmów. Możesz mi w tym prześlę ci grę. No dobra. Mam do pięć dni, osiemnaście godzin. Okej, jaka tu gierka? O, no, nagram, a co miałem? A, miałem rozgrywkę. O co nagrywamy? Cyk, cyk. Cyk, startujemy. No, formalne przywitania. Dodajmy szantaż. Yy, to. Przydałoby się zielone i żółte, ale to w montażu to dodam. Dobra. Nowy rekord sześćdziesiąt pięć. Zainteresowanie wzrasta. O, zmęczony. No to idź spać. Karty jakieś tutaj. Punkt, e, tyle punktów Harry. O, mogę kupić kartę. No to kupię. To się przyda. Hmm. No, ciekawe, ona pewnie zaraz powie, że się nie uczyłem dawno. Czy, no na pewno. Za kilka dni. No za dziesięć dni. No, że się nie uczymy. No to pójdę, pójdę już na punkty charyzmy nowe. Jakieś karty? Nie wiem, nie widzę. Dobra. Można. O kurde. Yy, nie no, chyba dobrze było.
Yy, ukończone zadanie. O, chłop, chłop idzie zdobyć nową grę. Kup grę na Amazon. Porozmawiaj. Dzięki za przesłanie filmu Centi, a pojazd zajmuje tyle. No spoko. I za kilka zadań. Nie wiem. Wyjmij smartfon, otwórz kalendarz, idź na wydarzenie. Zdobądź bilet. Co na cena biletu pięćdziesiąt? Mhm. No dobra, tak, tak, to... Co teraz? Opublikowano? Opublikowano tutaj. Pokaż wyniki. O, fajnie. Nowy pokój trzeba urządzić. Otwórz komputer, stronę, przyjdź do sklepu z dekoracjami. Okej. Przy... Idea. Co tu mam kupić? Co chcę? Coś najtańszego. Chyba że nie muszę. A, nie muszę. To dobrze, to fajnie, fajnie. Szkoła będzie za kilka dni. Więc pouczę się, potem... A, po, nie. Anuluj. Pracuj przez sześć godzin. Potem pójdź się ucz. No już prawie dwa tysiące subskrypcji. Fajnie, fajnie. Kalendarz. Yy, miesięczny dostęp. To no prawie. Za tydzień będzie. No to nauczymy się na pewno. W ciągu tego tygodnia pójdź spać. Potem się zjedz. Potem sobie nagraj grę. To trzeci, czwarty odcinek. Trzeci odcinek, ale razem z wrażeniem co pierwszy, czwarty. I potem zrób zakupy, żeby kupić nową grę, gierkę. No, za sześć dni będzie szkoła. A ja umiem, jeszcze nie umiem na, na szóstkę, czy tam na piątkę. Dobra, nagrywamy kolejny odcinek. Dalej. Rozpoczynasz nagrywanie. A dajmy tą nową kartę. No już potrzebuję mieć więcej. No dobra, yy, podsumowanie gry. Komentarz techniczny. Tak.
Podam to. Mm. Okej. O, już cztery mamy odblokowane, ale zielonego nie będziemy mieć na pula niestety. No bo to było najlepiej. Bo tak. Chociaż tu nie pasuje, tak tutaj nie pasuje, tutaj nie pasuje. No chyba tak najlepiej, najlepiej pasuje. Mhm. No tak będzie najlepiej. Dobra. Kupujemy. Mm, co ja chciałem? Gierki, tu nie alkohol są. Aha, dobra. Zrób zakupy, mogę, mogę. P C, nie P C, no znowu zrobiłem, poszło źle. Amazing Home. Jakaś fajna gierka jest. Nowa. trzydziestego grudnia, coś ze stycznia. O, coś dzisiaj. No to kupujemy. Ta chce wyjść. Za pięć dni jest na ten. Jestem ulicznym sprzedawcą gier, mam dla ciebie niesamowitą grę za jeden czterdzieści. Nie chcę. O pięć dolarów zyskałem. No. Poziom czwarty, okej. Mm. Mm, komórka. Dobra, trzeba się pouczyć teraz, żeby mama dała nam hajs. No to pójdź, pójdźmy jeszcze raz, potem spać i jeść. Potem nagrać pierwsze wrażenie. Ale to jest, a, już myślałem, że to jest to samo, to tylko e, miniaturka. Czy tam okładka. No jest gituwa. Naukę wystarczy. To ziomek nam czekać będzie całą noc. Cześć Centi, zapraszam Cię dziś wieczorem do kina, podobno ten film jest doskonały. Idziemy? Nie, dzięki. No. Dostanę prezent. Dobra, idź zjeść. I... No i nagramy. Chyba czas będzie ulepszyć trochę stanowisko.
Menu główne. Hmm. Zrobię dwadzieścia ten. Dam to, bo dźwięku mam dużo. No dobra, jednak mało. Hmm. To raz dwa na minusie. <laughs> Dobra. No, to się doda w montażu. Dobra. Renderujemy w ten sposób film. Będzie nowy, jest nowy rekord, dziewięćdziesiąt cztery. No. Yy, pracuj. Jako gazeciarz. Potem, jak wrócisz, to, to do szkoły chyba jeszcze będzie można iść. A nie, dopiero jutro. Kliknąłem śpi. Póki śpi. Zjedz. I, i co? siedemnaście godzin. szesnaście, piętnaście. No. No chyba już nic nie zdążę zrobić. No za chwilkę, dobra, już poczekajmy to. No i idziemy na test. sto pięć, a z plusem, doskonale. No i co? No pieniążki. sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt mamy, mama idzie za nami. Dawaj kaskę. pięćdziesiąt? No. Okej. Okay. Robimy zakupy, ulepszamy nasze, nasze stanowisko. P C. Tylko co by tu kupić? Obudowę chyba nie. Może mikrofon? O, kupię mikrofon. Yy, kamerę. Monitor. Aż wszystko kupmy. A na słuchawki nas nie stać. No dobra. Tak, chcę. Tak, akceptuję wszystko. Dobra. Odpakowujemy wszystko.
No, monitor lepszy. Klawiaturka. Myszka. Jeszcze mikrofon, czy nie? Mikrofon już jest. O nie, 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 stój. Yy, tak. Informacja. Stan komputera. O kurde. No dobra, widzowie. To w takim razie będzie no tyle w tym odcinku. Widzimy się już jutro na, na streamie, albo nie. Widzimy się dzisiaj na streamie o godzinie dwudziestej pierwszej. Dobra, to w takim razie elo!